Witam Was. Kilka dni temu wyemitowałem, bądź też wrzuciłem swój filmik na Facebooka, na swój profil, dzieląc się z Wami tylko i wyłącznie swoją opinią na temat koronawirusa i tego, że jest on wykorzystywany przez wielkich tego świata, aby zmanipulować nas w jakiś sposób, aby przestraszyć i uzyskać tym tak naprawdę jakieś profity dla siebie. Podkreślam jeszcze raz, wirus jest, był i faktycznie niektórzy ludzie naprawdę na niego umierają. O statystykach w ogóle nie będzie mowy teraz w tym wideo, ale chciałem Wam dać dowód na to, że jesteście manipulowani przez telewizję. Nie wiem, domyślam się, ale na 100% nie wiem, co jest powodem, dlaczego telewizja tak mocno wprowadza ludzi w błąd, ale mam kilka dowodów, które do tego filmiku właśnie dorzucę. I zacznę od tego. 3 dni temu Polsat wyemitował w swoich wiadomościach materiał z Anglii, który to materiał nie mówił nic innego jak to, że w Anglii są zaostrzone bardzo mocno wszystkie restrykcje względem obywateli, że nie można wychodzić, ludzie nie chodzą, nie jeżdżą, generalnie są kontrole na ulicach, że policja zatrzymuje ludzi, że są stworzone centra kryzysowe odnośnie koronawirusa, że w Birmingham powstało wielkie prosektorium na lotnisku i tak dalej, i tak dalej. Pokazano też takie jedno z tych centrów kryzysowych pokazane zostało w Manchesterze. W samym prawie centrum Manchesteru. Pokazane zostało to w ten sposób, że faktycznie jest tam dużo karetek pogotowia. Tak można byłoby to odczytać. Dużo karetek pogotowia, ruch i w ogóle. Pojechałem w to miejsce. Pojechałem w to miejsce, moim oczom pokazało się co? Nic. Tam nic nie ma. Tam, tak jak ludzie sobie pracowali, jest to centrum tak naprawdę dyskusyjne, taki cały gmach, w którym nie ma żadnego centrum kryzysowego, w którym nie ma nawet pół karetki pogotowia, w którym nie ma żadnych barier, żadnych namiotów, żadnych lekarzy, sanitariuszy, ani nic z tym związanego. Totalnie nic. Jedna wielka ściema i manipulacja Polsatu. Stamtąd pojechałem do izby przyjęć dla osób z problemami oddechowymi i tym samym z problemami związanymi z koronawirusem. Przeprowadziłem krótką rozmowę z sanitariuszem, który tam jest, który tam był. Wcześniej, jak tam podjeżdżałem, była kobieta. Odpowiedział na moje pytanie, że jest to faktycznie jakby izba przyjęć dla osób z problemami oddechowymi i powiązanymi z koronawirusem. Nie było na poczekalni nikogo, był on sam, nie było żadnych namiotów przed szpitalem, jedna tylko karetka i nic więcej. Na 3-milionowe miasto. Sam Manchester ma 600 tysięcy, zaraz mi ktoś chciał poprawić, ale wszystkie miasteczka wokół, które jakby są pod dzielnicami Manchesteru, to jest 3 miliony ludzi.
Więc była to ogromna ściema. Stamtąd pojechałem do następnego szpitala, który poprzez rejonizację w jakiś sposób jest przypisany do mojego adresu. Wszedłem na izbę przyjęć, wszedłem tak samo na normalny szpital. Oddziały były pootwierane, co udowodnię na swoich filmikach. Więc zastanówcie się, dlaczego telewizja tak bardzo kłamie, dlaczego zależy im na tym, żeby nas jeszcze bardziej, że tak powiem, pchać w paranoję, lęk, strach i aby ludzie tak naprawdę w cudzysłowie no, robili wpory. Dlaczego? Z pewnością, jestem pewny w 100%, że chodzi o coś, co rozgrywa się za naszymi plecami. Niektórzy mówią, że jest to totalne położenie gospodarki, aby bogaci stali się jeszcze bogatsi. Inni mówią, że wchodzi już nowy porządek świata. Jeszcze inni mówią, że chodzi też o 5G. Tak naprawdę może chodzić o te trzy rzeczy do kupy wzięte. Jeżeli ktoś mówi, że nie ma NWO, to radzę, aby naprawdę zaczerpnął języka. Jeżeli ktoś mówi, że 5G jest bezpieczne, to proszę Was, pomyślcie, co znaczy 2,6 GHz. Więc zanim coś powiecie, że coś jest zdrowe, pomyślcie. Naprawdę, pomyślcie. No i trzecia rzecz, że faktycznie położenie gospodarki może spowodować to, że za kilka dni osoby, które mnie słuchają, będą totalnie już bez żadnych oszczędności, bez pieniędzy. I to pchnie ich naprawdę w bardzo złą stronę, czego wam naprawdę z całego serca nie życzę i życzę wam, żeby wam się wiodło jak najlepiej w życiu i żeby wszystkie moje słowa się za przeproszeniem w kupę obróciły i żebym się ze wszystkim mylił. Tego życzę sobie i wam. Ale w tym kierunku, w którym idzie teraz cały świat, czyli totalnej klapy, jeżeli chodzi o ekonomię, może skończyć się tragicznie dla wszystkich. To, czego telewizja na pewno nie pokazała, to to, że wczoraj był ogromny protest i nie jak to powiedział w krótkiej migawce TVN, bo ktoś mi o tym mówił, że kilkanaście aut było we Warszawie. Tam było masę aut. Słyszałem, że nawet może i około 5000. Nie wiem dokładnie, tego nie jestem w stanie sprawdzić, ale było bardzo dużo, ponieważ prywatni przedsiębiorcy z Polski wkurzyli się, że tak naprawdę padają biznesy, ludzie mieli pozaciągane kredyty. To wszystko będzie zaraz w ruinie i tak naprawdę co się dzieje? Wstrzymane są w Polsce, pewnie wiecie, kredyty hipoteczne. Ciężko taki kredyt teraz dostać, ale nie są wstrzymane kredyty gotówkowe. Teraz pomyślcie. Komuś zależy na tym tak naprawdę, aby ten kraj jeszcze bardziej zadłużyć, cały świat aby zadłużyć, bo pomyślcie, jeżeli teraz przykładowo popadają małe biznesy, restauracje, knajpy, to na pewno ktoś przejmie za te długi, tak? Czyli ktoś, kto ma pieniądze, będzie jeszcze bardziej bogaty. Druga rzecz, telewizja cały czas pokazuje celebrytów, którzy mają siedzieć, którzy siedzą w domu ze swoimi dziećmi i pokazują, jak spędzać czas. Nie zazdroszczę celebrytom ich pieniędzy, żebyśmy się dobrze zrozumieli, ale zachętą nie powinni być celebryci, tylko zupełnie coś innego, ponieważ musimy pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Ludzie pracujący za 3,5, 3, 2,5 tysiąca złotych, a takich jest większość w Polsce, często nie ma za co odłożyć pieniędzy na miesiąc czy dwa do przodu. 80% ludzi w Polsce to są osoby, które mają na jeden miesiąc oszczędności. I to jest koniec. Jeżeli ci ludzie nie będą mieli jakiejkolwiek pomocy, to będzie wielki krach i ludzie zaczną pracować za grosza. I tego się właśnie obawiam.
Zapraszam Was teraz do oglądnięcia tych filmików. Zobaczcie sami, jak wygląda manipulacja. I na koniec powiem Wam, że dodam jeszcze zdjęcia, które pokazują manipulację gazet, portali internetowych służących systemowi i pokażę Wam tam, jak wygląda, pewnie już większość z Was to widziała, jak wygląda przykładowo sala, na której leżą chorzy z koronawirusem w Nowym Jorku i sala we Włoszech. Jest to ta sama sala, te same osoby, ci sami pacjenci, ten sam sprzęt. Więc po co ktoś manipuluje w ten sposób? Druga rzecz. Pokażę Wam zdjęcia i zrzuty, oczywiście będą zrzuty z ekranu, trumien z kościoła we Włoszech, które to trumny były teraz pokazane wielokrotnie w telewizji, aby jeszcze bardziej pobudzić nasz umysł do myślenia i do paniki, że faktycznie to może grozić naszym bliskim czy nam samym. A prawda jest taka, że trumny te to są trumny, które zostały nagrane w 2013 roku w kościele we Włoszech i są to trumny ze zwłokami ludzi, którzy uciekali z Afryki. Przewrócił się tam jakiś stateczek czy jakaś barka, już teraz dokładnie nie pamiętam. Jest to zresztą opisane i są zwłoki właśnie tych ludzi, którzy uciekali z Afryki. Dlaczego ktoś posunął się do tak okropnej manipulacji i budzenia jeszcze większego strachu w ludziach? Komu to ma służyć? Pomyślcie sami. Pamiętajcie, że 2 dni temu bodajże, spróbuję znaleźć linka do tego i też dodać, w Sejmie obradował Sejm na temat przymusowych szczepień całego narodu. Jeżeli ktoś prowadzi przymusowe szczepienia, to tak samo jakby nam zabrał wolność. Bo jeżeli ktoś nie ma prawa wyboru, decydowania samemu za siebie, jeżeli jest dorosły, to niestety, ale jest to mocne, bardzo mocne ograniczenie praw wolności obywatelskich, konstytucyjnych. To nie powinno mieć prawa miejsca. Zapraszam Was teraz do zobaczenia materiału z Polsatu. Zapraszam Was, porównajcie sobie te budynki. Czy jest to to samo? A jest to na 100% to samo. Zobaczcie, jak wyglądają szpitale w Anglii i krótki wywiad z sanitariuszem. Bez żadnej paniki, bez żadnych dziwnych, kosmicznych strojów. I proszę Was, nie panikujcie. Jesteśmy masowo wprowadzani w błąd. Pozdrawiam Was i życzę Wam zdrowia.
Rządu stwierdza, że sytuacja zanim się poprawi, to się jeszcze pogorszy. Piotr Glitzner.
Od dziś cała Wielka Brytania działa w tak zwanym trybie nadzwyczajnym.
To krok bez precedensu w czasach pokoju. Nic takiego nie wydarzyło się od II wojny światowej.
W całym kraju powstają centra koordynacyjne z dowództwem i ekspertami z wielu dziedzin, od lekarzy po wojsko.
Grupy te planują lokalnie, jak reagować na wirusa.
Jutro do Brytyjczyków trafią listy od premiera Johnsona, który sam zaraził się koronawirusem i jest w kwarantannie.
Chcę być z wami szczery. Wiem, że zanim się poprawi, jeszcze się pogorszy.
Te opinie podzielają eksperci.
Będzie bardzo dobrze, jeżeli uda się nam utrzymać liczbę ofiar poniżej 20 tysięcy.
Według epidemiologów niedzielny spadek liczby ofiar na wyspach do 209 z 260 w sobotę nie oznacza jeszcze odwrócenia trendu.
Spodziewamy się, że te liczby będą rosnąć przez tydzień lub dwa. Później jednak oczekujemy spadku, o ile nadal będziemy robić to, co robimy.
Od tygodnia obowiązuje nakaz pozostawania w domach.
Czyli nic.
Dziś brytyjska policja zaczęła egzekwować zakaz niekoniecznych podróży. Ograniczeń będzie więcej i potrwają długo.
Kłamstwo, bo jeździłem dzisiaj samochodem po całym Manchesterze i widziałem tylko jeden patrol w 3-milionowym mieście, więc to jest kłamstwo.
Nie mogę robić dokładnych prognoz, ale sądzę, że wszyscy powinni przygotować się, że te środki będą obowiązywać przez dłuższy czas.
Oczywiście propaganda telewizyjna.
Do zamkniętych w domach Brytyjczyków zwróciła się para książęca William i Kate.
Ostatnie tygodnie były trudne dla wszystkich. Musimy znaleźć czas na wspieranie się nawzajem i znalezienie sposobów na zachowanie zdrowia psychicznego.
Mhm.
Według Ministerstwa Zdrowia ograniczenia związane z epidemią mogą potrwać w jakiejś formie jeszcze pół roku. Piotr Blitzner, Polsat News.
Wszystkich. Jestem teraz w Manchesterze, w samym centrum. Przyjechałem, aby coś sprawdzić, ponieważ pewna rzecz nie dawała mi totalnie spokoju. A mianowicie, zacznę od tego, że kilka dni temu, może niektórzy z Was pamiętają, wrzuciłem filmik na temat koronawirusa, cyfr śmiertelności na koronawirusa na tle innych chorób, statystyki i tym podobne. Mówiłem, że koronawirus jest to zasłona dymna do czegoś, co chcą z nami rozegrać. I uważam, że, i uważałem i nadal uważam, że telewizja podkręca całą spiralę strachu, aby ludzie jeszcze bardziej się bali, aby ludzie jeszcze bardziej zwariowali tak naprawdę, aby ludzie jeszcze bardziej dostawali, kolokwialnie mówiąc, do głów. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda centrum kryzysowe, które przedstawił Polsat w telewizji, robiąc tym samym z kilku milionów Polaków głupków. A więc jeżeli sprawdzicie, a ja Wam pokażę jeszcze później w tym filmiku, dołączę w wideo z Polsatu, proszę bardzo, ja jestem na tle teraz tego właśnie oto centrum. Jestem na tle tego centrum i powiedzcie mi, czy wy coś tutaj widzicie. Czy widzicie gdzieś tutaj karetki pogotowia, które były pokazane w telewizji? Czy widzicie, żeby coś tutaj się działo? Nie. Tu się nic nie dzieje. To jest wszystko tak, jak było. Po prostu telewizja podkręca spiralę tego strachu, aby ludzie jeszcze bardziej się bali. Komu na tym zależy? Tutaj jest wiele, ale to naprawdę bardzo wiele domysłów na ten temat. Na pewno coś się dzieje za naszymi plecami, coś bardzo, bardzo grubego. Jesteśmy ściemniani, jesteśmy okłamywani i komuś zależy na tym, aby ludzie z domu nie wychodzili. Manchester dzisiaj, zobaczcie, Manchester wygląda, jest wyludniony, jest dosłownie kilka osób na ulicy, może 4, może 5. Telewizja Polsat też mówiła o tym, że są kontrole na ulicach, że ludzie są kontrolowani, że są zaostrzone właśnie te kontrole, o których mówię. Nic takiego się nie dzieje. Ja zobaczyłem teraz jeden radiowóz, tam na końcu ulicy widzę też jakiś jeden radiowóz, to jest wszystko. Nie wiem. Teraz pojadę do dwóch szpitali i sprawdzę, jak wygląda sytuacja. Gdzie są ci umierający ludzie, o których mówią? Gdzie są te trumny, które pokazują i odnośnie trumien. Wszyscy pewnie pamiętacie z telewizji, ze wszystkich stacji trumny, które pokazywała telewizja. Dziesiątki trumien z Włoch i tak dalej. Cóż, sprawa się, że tak powiem, rypła, ponieważ ludzie nie są tępakami. Ludzie potrafią obserwować, ludzie są spostrzegawczy i tym samym znaleźli pewne artykuły, skąd te trumny były. Te trumny były faktycznie z Włoch, ale z 2013 roku. Te zdjęcia też będą dołączone do tego filmiku. I teraz powiedzcie sami, po co ktoś umieszcza w telewizji taki obrazek z tymi trumnami, które, mówię teraz o tych trumnach, które stały w kościele. Po co? Żeby pobudzić wasz lęk jeszcze bardziej, abyście jeszcze bardziej się bali, jeszcze bardziej, abyście byli poddatni tej całej Schizofrenii, która teraz się właśnie dzieje. Przepraszam za te błędy językowe, ale jestem naprawdę mocno podkręcony. Uważam, że robią z nas debili i że tak naprawdę rozgrywają za naszymi plecami totalnie inną rozgrywkę. Totalnie chodzi o coś innego. Koronawirus jest groźny, zabija starszych ludzi, owszem, ale koronawirus jest wykorzystany przez media, aby ukryć coś przed naszymi oczami. Teraz jestem pod szpitalem MRI, czyli to znaczy Manchester Royal Hospital. Przyjechałem sprawdzić, co tutaj się dzieje, bo no jakby nie było, telewizja mocno cały czas mówi o tym, że szpitale są oblegane. Jest to największy szpital w Manchesterze. Teraz podejdę pod izbę przyjęć i zobaczę, co się dzieje. Zadam pytanie, czy jest normalnie otwarte i tyle. Będę musiał oczywiście jakąś bajkę chyba nawet wymyślić, po co się pytam o takie rzeczy, no ale zobaczymy. Jak sami popatrzcie, nic się nie dzieje przed szpitalem. W żaden sposób nic się nie dzieje. Jest jedna karetka, nic więcej. To jest <laughs> tak naprawdę największy szpital i jak widzicie, izba przyjęć jakby pogotowia, tak? Dowiem się króciutko. Muszę wymyślić, że się kolega pyta. Hi mate, it's normally open.
Sorry?
It's normally open.
Yeah.
So, because my friend is asking if it's open or not, so it's only that they check for the temperature and that's it.
No, no, no. What happened is I do a quickly triage. We have separated A&E in two different A&E. So this is one, and for patients with breathing problems and corona related, and there's a different.
Okay, it's the other one. But with a broken leg and stuff like that, and injuries is over here.
It's a different place.
Okay.
Like I will give you what.
Okay, is that fine? Is that fine? Okay, just wanted to ask, my friend was asking about it, sorry.
No, no, it's all right.
Cheers and see you later. Jak widzicie, mają rozdzielone tak naprawdę tylko pogotowie na dwa jakby sektory, więc jak widzicie, generalnie nic się nie dzieje. Nie ma żadnej większej paniki. Teraz pojadę pod szpital, pod oddziały i zobaczę, czy tam faktycznie coś się jeszcze dzieje poważnie. Ale tak jak mówiłem, telewizja ściemnia, kłamie i buduje tak naprawdę panikę w społeczeństwie. Jesteśmy teraz pod szpitalem w Ashton. Jestem tutaj jakby przypisany do tego szpitala i zobaczmy, co tutaj się dzieje. Czy szpital jest otwarty, czy jest jakaś panika. Pójdziemy tak samo na izbę przyjęć. Jak widzicie, jesteśmy pod wejściem. Wchodzimy i sprawdzimy, co się dzieje. Przed chwilą widzieliście jedną z pielęgniarek, która w żaden sposób nie była zabezpieczona. Wchodzimy do szpitala. Szpital się otwiera. Nic się nie dzieje. Jest spokój. Totalny spokój. Jakiś staff tam chodzi, który sprząta. Przeczytamy, czy coś się dzieje.
Tak jest. Wszystko jest potwierane, jak widzicie. Normalnie oddziały funkcjonują, można na nie wejść bez najmniejszego problemu. Cały szpital funkcjonuje tak, jak funkcjonuje. Bez najmniejszego problemu. Tu jest akurat oddział wewnętrzny i widzę, że normalnie można do niego wejść. No oczywiście nie mam powodu, żeby do niego wchodzić, ale można do niego bez problemu wejść. Idziemy teraz na szybko na izbę przyjęć. Podchodzimy pod izbę ratunkową, tak zwane pogotowie. I zaraz zobaczymy, czy jest jakaś większa panika, czy coś się dzieje wyjątkowego, jest ludzi na poczekalni, czy coś się faktycznie dzieje. <laughs> Ja już widzę, że się nic nie dzieje. Są może z dwie, trzy osoby na izbie przyjęć. Wchodzimy. Jak widzicie, nic się totalnie nie dzieje. Nic. Jest totalny spokój. Więc o co chodzi w tych kłamstwach telewizji na temat tej strasznej pandemii w Anglii? Na temat tych wszystkich rewelacji, które idą ze świata, tych blokad na ulicach, dyrygujących ruchem policjantów i tak dalej. Widzicie, cały problem polega na tym, że człowiek, który szuka prawdy, zawsze ją znajdzie. Na koniec tylko kilka słów. Mam nadzieję, że uważnie patrzyliście na ten filmik, że chociaż odrobinę otworzyłem wam oczy, że jesteśmy manipulowani. I na koniec powiem jeszcze raz, koronawirus jest, był i będzie. Czyni szkodę gospodarcze, rujnuje ludziom życie, zabiera ludziom życie, ale koronawirusa ktoś wykorzystuje. I jest to tylko i wyłącznie parawan, mocno napompowany, aby odciągnąć naszą uwagę, nasze oczy od rzeczy, które dzieją się za naszymi plecami. Zaprogramowano nas, aby się skupić na czymś i my się na tym skupiliśmy. Większość ludzi, nawet ja robiąc taki filmik się na tym skupiłem. Z tym, że ja nie do końca się z tym godzę i próbuję udowodnić swoim bliskim i swoim znajomym, że to nie jest tak, jak nam pokazują. I ten filmik po to właśnie był. Życzę wam wszystkiego, co najlepsze, zdrowia i proszę, wyłączcie telewizor, włączcie myślenie. Pozdrawiam.